Ha. Czyli pamiętasz. Muszę to dokończyć.
Oby ci się udało.
Dina, uważaj!
Nie mogą nas zatrzymać, jasne?
Była siła! Mogłeś zabić mnie.
O, chyba jakieś tam wspomnienie jeszcze z Joelem będzie, proszę bardzo, na ich, na gitarze, którą jej daje Joel na samym początku
Jakoś to już brzmi.
No, do dupy.
gry.
Nie. Po prostu opuszki muszą ci stwardnieć.
To...
No dobra, chodź.
To już?
Tak.
Kurwa. Zacznę zgadywać.
Chcesz sobie popsuć niespodziankę?
Nie wiem. Czy to dinozaur?
<laughs> Przestań zgadywać. I tak ci nie powiem.
E, dobra, czy to słoń? Czy to kabriolet?
Nie zgadniesz.
Czy to szczeniaczek? A może mnóstwo kotków?
Ta no.
Cały miot?
Co to jest miot?
Dużo kociaków.
To nie można powiedzieć dużo kociaków? E.
Zamiast gadać, lepiej idź. Patrz pod nogi.
Spoko.
Op.
A! Całkiem ci odbiło?
Powinnaś widzieć swoją minę.
A gdybym utonęła?
Nie utonęłabyś. Musisz popracować nad pewnością siebie.
Za, śmiej się, staruszku. Póki możesz.
Tędy.
Wal się.
Coraz lepiej pływasz. Pamiętaj, nie machaj bezładnie rękami, tylko...
Odpychaj wodę ramionami. Bla, bla, bla.
Cieszę się, że zapamiętałaś. Ellie, chodź, popatrz. Widzisz tego jelenia? Widzisz?
Gdzie?
Spójrz tam.
Ta.
Myślałem, że znowu ją zepcha.
Widzę. Wygląda jak...
O!
O!
I co, fajnie?
Ach. Odświeżająco.
No, niemiło tak wpaść do wody, co?
No, w sumie to i tak musimy tędy przepłynąć.
Odegrałam się, jesteś bardzo zły.
Jestem bardzo, bardzo zły. Wskakuj.
Aaaa!
Dobra, musimy zanurkować. Weź głęboki wdech.
Ta, nie ma problemu.
No i co, kurwa, Joel? Gdzie ty mnie zabierasz, mój drogi?
Czy to mój nauczyciel historii, który chce przeprosić za bycie dupkiem?
Słucham?
Kłóciłam się z nim, bo nazywał świetliki terrorystami. Często pff, siedziałam w kozie.
Wiesz co, powinnaś przestać się tak wkurzać.
Ale ludzie to dupki.
Nieważne. Tu też trzeba zanurkować.
Dokąd mnie prowadzisz?
No przecież kurwa nurkuję.
Czy to... Yy, nowe adidasy?
Ile ty ich właściwie masz?
Za mało.
Chodź.
Okej. Walić to. Mam dość zgadywania.
Świetnie.
Czekaj, czy to... olbrzymia kolekcja komiksów? Nie, nie, czekaj. Nowa kolekcja D V D.
Tak.
Ale która z nich?
Po prostu tak.
Albo dysków optycznych, czy czegoś takiego. O, rany, Joel.
Jesteśmy.
Boże, to naprawdę dinozaur!
Zgadza się.
Joel!
Niespodzianka.
O, w mordę! O, <laughs> kurwa, to jebany dinozaur!
No, dawaj, dawaj.
<laughs> Co ty robisz? Ellie, u- uważaj!
Wlazłam na dinka!
Widzę, tylko nie spadnij i się nie zabij.
Zobacz! Stoję na jebanym dinozaurze!
Ej, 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 co ty wyprawiasz? Nie skacz! Po prostu zejdź.
Aaaa! O! Widziałeś to?
Tak, widziałem.
O, super, nie?
Super, że nic sobie nie złamałaś.
Ale super. Co to?
Eee, książka.
<laughs> O dinozaurach.
Okej.
No dobra. O, rety. Chcesz przymierzyć?
Nie bardzo.
Mm, twoja strata. Rany, ale masz pony.
Ten tutaj e, to Velociraptor.
Właściwie to de... Deinonychus.
E, tak czy siak Velociraptor. Tak. Przynajmniej tak je nazywali w takim jednym filmie.
<laughs> Oczywiście wiemy, kurwa, w jakim. W Jurassic Park.
Kompsognat. Uff, groźna nazwa jak na takie wypierdki.
Te oblazłyby cię.
To też widziałeś w filmie?
W sumie tak, ale w innym. Zrobili też sequel. Kiepski był.
Mały łepek. <laughs> Joel, patrz! <laughs>
To jest e, dinozaur w kapeluszu.
Kapeluszozaur.
Triceratops.
Triceratops to znaczy trójrogi łeb.
Trójłogi łeb. Ja mam swojego Triceratopsa, kurwa, pod stołem.
Lepiej nie znaleźć się na drodze któregoś z tych rogów.
Się patrzy na mnie, jakby chciał mnie zszarżować, kurwa. Weź się uspokój tym królikiem, bo skończysz jako pasztet. <laughs>
Triceratops. Przynajmniej jednego kojarzę.
Rany. Ten miał mózg wielkości orzecha.
Co ty powiesz? Czyli coś was łączy.
Aha, ale śmieszne.
Z kamieliny. Pu, pu, pu.
Brachiozaury jadły dwieście siedemdziesiąt kilo roślin dziennie. O, już widzę te kupy.
Była taka scena, w której nawet to powiedzieli. To się nazywa kupa gówna. <laughs>
<laughs> Co to za film i kiedy go obejrzymy?
Wiesz co? Kiedy wrócimy do Jackson, zrobimy maraton.
Nazwa Gallimimus oznacza podobny do kurczaka. <laughs> Kto to wymyśla?
Naukowcy.
No to głupi są.
A ten? Oczywiście, że tak możemy.
Dimetrodon był drapieżnikiem alfa.
E, co to znaczy?
Że niezły był z niego skurczybyk.
Hmm. Jakiś taki knypek.
Zaraz, ty do mnie pijesz?
<laughs> Uuu. Możemy to skomentować, czy... Kapelusz?
Rany, wygląda jak ptak.
Właściwie paleontolodzy uważali, że ptaki są potomkami dinozaurów.
O, dziękuję, panie profesorze.
Tak się składa, że wiem co nieco.
Z filmu.
Idź dalej.
<laughs> Z filmu.
Patrz, jaką ma grubą czachę.
Trochę przypomina Tomiego.
Powiem mu, że to powiedziałeś.
Tu są velociraptory.
Tylko nie tu. Wystarczy spojrzeć pod właściwym kątem. Bum, Tommy.
Często chodziłeś do muzeów?
<laughs> No, Sara je uwielbiała. Zaciągnęła mnie do wszystkich muzeów w Teksasie.
<gasps> Wiedziałeś o tym?
Nie podoba ci się. Wracajmy.
O, bez kitu. Hej, Joel, znasz wszystkie planety?
<clears throat> Moją wolę znaj, matole. Jak się uprę, nie pozwolę.
Eee, dobrze się czujesz?
Moją Merkury, wolę Wenus, matole Mars.
O, okej, kumam. Całkiem fajne.
Hej, Joel. Jakie zwierzę było pierwsze w kosmosie?
Ale banał, to była małpa.
Nie, bo owocówki. Tak, w czterdziestym siódmym. Chcieli sprawdzić ekspozycję na promieniowanie kosmiczne. Przeżyły.
Kurde mała, aleś ty mądra.
Dzięki.
Stały się supermuszkami?
Co? Nie. Co tam jest?
Nie możemy jeszcze iść. Jeszcze tyle do odkrycia.
Mm, tak? No dobra. Tak jest.
A gdzie kierownica?
Łaziki nie mają kierownic. Tylko joysticki.
Huh. Czekaj. To autentyk?
Autentyki zostały na Księżycu. Tak więc nie.
A my oczywiście idziemy tutaj do głównego gwoździa. Nie wiem, <laughs> kurwa, gwoźdź, główny gwóźdź i chuj. Mam stroje. Ładnie jest to opisane w ogóle, zobaczcie. Ale my oczywiście wchodzimy do środka i to jest chyba autentyk, jak, yy, z tego co pamiętam.
Wow. <laughs>
Ejże, nie tak szybko. Lecisz w kosmos. Potrzebujesz hełmu.
Racja. Gdzie ja miałam głowę? <laughs> Ekstra.
Ładnie pachnie?
Kosmosem i kurzem.
Ty pierwsza. Uważaj.
Jać. <laughs> Co jest grane?
Ha! O! <laughs> Okej. Wow. Patrz, ile tu jest guzików.
Ale wypas. Rany. Wyobraź sobie, że... <laughs>
Sto lat mała.
Co to?
To coś, czego musiałem się nieźle naszukać. Proszę. Zamknij oczy. Nie pożałujesz.
Okej.
thirty seconds and counting. Astronauts report it feels good. T minus twenty-five seconds. twenty seconds and counting. T minus fifteen seconds. Guidance is internal. twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. six, five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. thirty-two minutes past the hour. Liftoff on Apollo eleven.
Może być?
Żartujesz sobie?
<laughs> Nie ma za co. No to może pokręćmy się, co?
Czemu nie?
Hej. Witamy na ziemi.
Ta.
No to się Joelowi udał prezent. Zajebista sprawa. No i teraz możemy wyjść chyba, co?
Czekaj.
Dalsza część muzeum.
Nie zaglądałem do tego budynku.
To chodźmy.
Jak niby zamierzasz się tam dostać, co? Ellie? Boże! Sprawiasz jeszcze komuś tyle problemów?
Chodź tutaj!
Nie!
Hej! Kto tu ma urodziny?
Oklepany argument.
Ale działa.
Czekam na rozbrysk! Przed nami mnóstwo zwiedzania!
Raz kozie śmierć!
<laughs> Czad. Hej, podsadź mnie tam.
Ech, no nie wiem.
Otworzę ci drzwi. No weź, nie możemy stchórzyć.
No, Joel. Nie bądź cipa.
Dobra.
Dobra, złe wieści. Drzwi są zablokowane.
No, spróbuj znaleźć jakieś inne wejście. Przejdę się dookoła.
Okej, uważaj!
Sama uważaj.
W okolicy są dinozaury! Uff, trzymaj się, stary.
Zabiłem dla nich.
Ktoś tu był samotny. Ciemno tu.
Czterech żołnierzy przy bramie, ostatni płakał. O kurwa.
Kurde.
Kobieta, którą torturowaliśmy, udusiła się własną krwią. O ja pierdolę, ty! Jakiś pojeb, kurwa. Intruzi, którzy zakradli się do obozowiska, szukali tylko jedzenia.
Wyłaź, skurwielu.
Dzieciak, który wbiegł w zasięg wybuchu, nie dało się go powstrzymać. Co to są za skurwysyny, ty? Szmata. Alkohol. Nie ma światła. Co to jest? Chcieliśmy zakończyć to całe cierpienie, sprawić, by ludzkość się odrodziła. Za każdym razem, gdy poświęc- poświęcaliśmy część siebie, przywódcy mówili, że będzie warto. Nasza grupa przestała istnieć, zostaliśmy z niczym oprócz wyrzutów sumienia. Myślałem, że jeśli tu wrócę, coś we mnie odżyje, znajdę cel. Rodzice uwielbiali tu ze mną przyjeżdżać. Z tym miejscem wiąże się dla mnie jedno z najwcześniejszych wspomnień sprzed epidemii, sprzed okrucieństwa i barbarzyństwa. A ja przeszłości tylko bardziej mnie zdenerwowały. Nie mam ochoty dłużej żyć. Nie mogę znieść tego, kim się stałem.
Głupie, wypchane zwierzęta.
Ja pierdolę!
O, szlak.
Kurwa mać! Pierdolony kurwa dzik. Kłamcy.
Ellie?
Tu jestem!
Ja pierdolę, też mnie zesrał.
Co to kurwa było?
Jakiś zwierzak.
Dobra, no to w drogę. Chcę rozpalić ognisko, zanim się ściemni. No chodź.